Witam moi drodzy w kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym chciałem zrobić otwarcie ciekawej paczki. Paczuszka doszła do mnie właśnie w dniu dzisiejszym. Cała jej droga trwała 8 dni. Jest to nic innego jak zamówienie transceivera CW QRP na stronie QRP Labs. Jest to dokładnie wersja transceivera QCX Plus na pasmo 20 metrów wraz z dodatkowymi osprzętem, rozszerzeniem do tego transceivera, o czym może powiem w późniejszej czasie podczas rozpakowania paczki. Cała dostawa musiała przejść odprawę celną. Za paczuszkę o wartości około, teraz nie wiem, czy to było liczone z transportem, czy bez transportu, ale powiedzmy około 640 zł. 54 zł to był cło. Więc tak to by sprawa wyglądała. No, przez to cło też, że tak powiem, paczka się opóźniła jeden dzień, ponieważ zgodnie tutaj z wcześniejszą informacją paczka miała do mnie dotrzeć w dniu wczorajszym przed godziną 18. To może tyle o samej paczce. Rozpakujemy to teraz, zobaczymy, jak to wygląda, coś więcej powiem. Tak jak na wcześniejszym spocie zapowiadałem, będę chciał tutaj wspólnie z Wami uruchomić ten transceiver, zmontować, uruchomić go, no i oczywiście użytkować. Zobaczymy, czy jego parametry są tak dobre, jak zachwalają tutaj w sieci i na filmach, które widziałem. Urządzenie jest bardzo ciekawe. Posiada 5 W mocy, to w zależności od pasma, na jakim pracuje, w zależności od jego zestrojenia, precyzji tutaj przyłożonej do samego montażu, do samego zestrojenia. Więc tutaj moce w zależności od napięcia można uzyskiwać na różnym poziomie. Generalnie ta moc 5 W odnosi się do napięcia zasilającego 12 V. W przypadku zasilania napięciem 13,8 ta moc stosunkowo jest większa. Generalnie mi zależy na tym, żeby transceiver uruchomić do pracy na wyjazdach z terenu, do pracy QRP, więc zobaczymy, jak będzie się spisywał. To może tyle na wstępie. Zabierzmy się za rozpakowywanie paczki. Ok, więc tak, paczuszka. Pozbądźmy się tego W folii zewnętrznej. Nie wiem, czy była rozpakowywana, czy nie. Myślę, że chyba raczej. Trudno powiedzieć. Chyba nie. Chyba bazowali na dokumentach. No jest tutaj dokument z FedExa, FedEx Express, dotyczący cła. Paczuszka swoje waży. Tak jak tutaj wspominałem, całość zakupu, tu jest akurat cena w dolarach, to jest 15,78, więc to jest koszt zakupu transceivera z kompletną obudową. Ja dokupiłem sobie do niego moduł stabilizatora częstotliwości TXCO do pracy Whisper. Dodatkowo automatykę tutaj, żeby, że tak powiem, urządzenie się nie zatykało przy silniejszych sygnałach, więc też taki dodatkowy moduł. Co ja tam jeszcze kupiłem? Kupiłem moduł GPS-u. Nie wiem, czy słusznie, ponieważ tam na stronie było dość trochę zamieszane. Pisało, że do współpracy z systemem Whisper ten moduł GPS-u jest potrzebny. Ale widziałem też filmy, gdzie jakby parametry, aktualizację czasu tutaj koledzy wprowadzali z ręki. No wiadomo, tam z jakąś większą bądź mniejszą tolerancją sekundową, ale wprowadzali i urządzenie pracowało, więc nie wiem, czy ten wydatek tam powiedzmy około 100 zł więcej za ten moduł GPS-u, to jest płytka, tam jakieś te wszystkie komponenty, co jest potrzebne, plus antena zewnętrzna z kablem. To był słuszny zakup czy nie, ale tak czy inaczej GPS można wykorzystać do poprawienia pracy, precyzji, aktualizacji czasu tego urządzenia do pracy Whisper bądź jakichś innych aplikacji. Na pewno do kalibracji będzie potrzebny. Plus dodatkowa płyta, która miała, to jest taka płyta rozszerzeń, którą można tam używać z tą aplikacją, zabudować ją wewnątrz jako drugą płytkę nad transceiverem i namontować na niej różne inne komponenty rozszerzające pracę tego transceivera. Ja zakładam, że projekt jest rozwojowy, więc z czasem może mogą się pojawiać jakieś aplikacje, które właśnie pozwolą za pomocą tej płytki rozszerzyć to urządzenie do jakiejś tam pracy. Na pewno na tej płytce zabuduję akumulatory do pracy z terenu, żeby można było ładować urządzenie i żeby te akumulatory były zabudowane w środku. Zobaczę jeszcze, ale jakieś takie wstępne przemyślenia w tym zakresie posiadam. Spakujemy i zobaczymy, jak to jest. Oczywiście w przypadku kontaktu tutaj z firmą, znaku nie pamiętam kolegi, który tą firmę prowadzi, bo sama wysyłka przyszła z Turcji. Prowadzi nią kolega Hans, który jest jakby autorem tych rozwiązań i który no, kontaktuje się tutaj ze wszystkimi, można powiedzieć, osobiście. Wszystko bardzo ładnie zapakowane, powiem szczerze, do środka, żeby nie uległo jakiemuś zgnieceniu i tutaj wszystko, więc zrobimy sobie tutaj trochę miejsca. Zobaczmy, jak to jest. No i wracając do tej kontaktu, bardzo, bardzo przyjemny człowiek. Ja tam do niego pisałem w jednej sprawie, bardzo szybko mi odpisał na maila. Praktycznie można też do niego zadzwonić i nie ma problemu tutaj się dogadać, ewentualnie uzgodnić wszystkie jakieś tam wątpliwości, które się pojawiają. Kupiłem go z obudową, ponieważ bardzo ładnie się prezentowała. I myślę, że lepszej bym nie zrobił, więc lepiej kupić coś dedykowanego. Kabelek zasilający gdzieś taki nawet miałem, ale był w takich pieniążkach, że praktycznie taniej bym go tutaj w Europie nie kupił, gdybym go nie miał. Ok, więc tak, obudowa aluminiowa, gruba. Myślałem, że to jest jakaś zwykła blacha, to jest aluminium, taki profil radiatorowy, więc to też bardzo ładnie wygląda. Płytka QRP Labs to jest ten moduł GPS-u OLG2 z anteną. On praktycznie jest tak kompatybilny. Ja generalnie kupiłem kit do montażu, ale w przypadku tego modułu GPS-u montaż to będzie się sprowadzał do wlutowania gniazda USB, gniazda antenowego, czy tam dwóch gniazd i to wszystko, ponieważ wszystko jest tak montaż powierzchniowy, że no po prostu konwencjonalne metody lutowania tu nie wchodzą w grę.
Więc może modemem, nie modemem, tylko GPS-em zajmiemy się później, a na razie tutaj skupimy się na tych elementach samego transceivera. Generalnie tak, choć posiadam zdolności lutowania, miałem obawy co do montażu SMD, który jest zastosowany w tej płytce, ponieważ po pierwszych oględzinach tego kitu stwierdziłem, że choć z takim małym układem scalonym bym sobie poradził, choć taki mini, nie wiem jaki on tam ma, że tak powiem, skalę rozmiarów, no już bym sobie moimi metodami nie poradził. Tutaj trzeba byłoby stosować lutownicę Hotair i byłby z tym problem. Myślę, że tutaj kolega by mi w tym temacie pomógł, ale z tego co wyczytałem na stronie, montaż SMD, który jest zastosowany na tych płytkach, pomimo że się kupuje kit do samodzielnego montażu, jest już wykonany, więc tak praktycznie skupiamy się na montażu tak zwanym przewlekanym, gdzie stosujemy te konwencjonalne elementy. To może tyle o samym, że tak powiem, lutowaniu. QRP Labs, QCX, DevKit, czyli tutaj mamy komplet pinów do podłączenia przedniego panela. Druga część obudowy. Obudowa jest praktycznie tak zrobiona, że nie idzie jej zmontować inaczej. Jednostronnie to wszystko jest spasowane. Bardzo ładnie. Transceiver jest tych rozmiarów, plus płyty czołowe opisane, więc to jest bardzo fajna sprawa. Wszystko się zaczaskuje, więc widać tutaj też jest przemyślany ten montaż, że to wszystko się nie rozlatuje przy jakimś montażu. Może tak, sobie tą obudowę to ja sobie zabezpieczę, bo będę ją potrzebował na sam koniec. Może żeby się tutaj nic nie podrapało. Ja już ją sobie zabezpieczę tymi foliami. A płytki po przeczytaniu jakiejś instrukcji. Myślałem, że będą te instrukcje tutaj dołączone, chyba że nie dali. Ale to sobie będę musiał ściągnąć i wydrukować instrukcję montażu poszczególnych kitów montażowych. Dobra, więc otwórzmy tutaj tą paczuszkę, zobaczmy co jest. Mamy tutaj zestaw rdzeni, kondensatorów, drut do nawinięcia filtrów pasmowych na pasmo 20 metrów. Myślałem, zastanawiałem się, powiem szczerze, na jakie pasmo kupić ten transceiver. Generalnie można go kupić na wszystkie pasma, chyba na wszystkie, nie pamiętam. Znaczy na pewno Chyba na wszystkie pasma. Na pewno podstawowe pasma, nie wiem jak z pasmami warcowskimi, teraz nie powiem. Jakiś tam link do tego sklepu dam tutaj w opisie filmu. Generalnie myślałem, czy kupić 40 metrów, czy kupić 20 metrów. I finał był taki, że wybór padł na 20 metrów. Uważam to pasmo za bardzo ciekawe. Myślę, że tej szale przeważyła kwestia pracy na Whisper. Bardzo lubię tą modulację, ten sposób, że tak powiem, testowania anten, propagacji. I w większości, jak nie będę pracował, że tak powiem, z terenu, będę chciał ten moduł wykorzystywać właśnie do pracy Whisper. Stąd to pasmo 20 metrów jest bardzo ciekawe. Dużo stacji na Whisperze pracuje, więc są duże szanse na to, żeby sprawdzić tutaj skuteczność swoich anten i oczywiście też innym pomóc w tej samej sprawie. Więc tak to wygląda. Stąd te 20 metrów, pasmo bardzo ciekawe do pracy telegraficznej. Praktycznie zasięgi od 800 km wzwyż. I to w zależności od pory roku, pory dnia. Ja myślę, że to pasmo jest aktywne w ciągu dnia, więc jakieś wyjazdy w teren, fajnie to powinno pracować. No i tak samo praca telegraficzna tutaj w nocy. Myślę, że bardzo ciekawe zasięgi. Zobaczymy, jak to wszystko pracuje. Bardzo ładnie model opisany. Wejście audio, klucz, sterowanie komputerem, PTT, wyjście mocy. Tutaj mamy gniazdo zasilania. Tutaj nie wiem, do czego ten otworek jest. To się potem dowiemy. Mamy tutaj płytkę wyświetlacza. Praktycznie jest to zmontowane. Zobaczymy. Ładnie zafoliowany. No tutaj praktycznie nie ma co, no bo jest sam wyświetlacz, który pewnie pod spodem ma jakiś mikroprocesor, czy nawet nie, może pewnie tutaj jest to wszystko zaklejone. Tak jak mówiłem, tu już jest montaż powierzchniowy wyższej generacji. Oczywiście jest to jakiś adres firmy pewnie, która to robi, więc oni to zamawiają. No nie znam, czy to są chyba Chiny, no albo Japonia. Wiem, że swojego czasu płytki podobno były robione w Japonii. Muszę to rozszyfrować, wejdę na tą stronę i zobaczymy, gdzie wykonują te komponenty tutaj i ten montaż powierzchniowy do tych modułów. Dobrze, więc tu mamy to. Najważniejsza płyta, płyta czołowa QRP Labs, QCX+, CW Transceiver. No i bardzo ładne opisy. Wszystko ładnie sfazowane, zgradowane, więc duży plus za wykonanie.
Powiem szczerze tak, zastanawiałem się, czy kupić jakiegoś tak zwanego Chińczyka full, czyli tam CW, SSB, ale powiem szczerze, no nie lubię takich gadżetów, zabawek, które nie do końca no, są pełnosprawnym, pełnowartościowym urządzeniem. Co prawda, o dziwo działa to jakoś. To jednak wolę mieć transceiver jednopasmowy, a taki na wypasie, niż po prostu takie wszystko i nic, nie? Więc a już pomijam fakt, że jak się kupi Chińczyka tam za 400 zł, to trzeba go poprawić, tak? I dopiero wtedy można mówić, że to jest coś, ale to też nie do końca. Ok, moduł TXCO, mała płyteczka z kwarcem, montuje się ją zamiast chyba kwarcu tego dedykowanego wkoło właśnie tego jednego scalaczka, który jest tych rozmiarów, więc o ten mały scalaczek się obawiałem, że nie będę w stanie go wlutować. Dobrze. Z najciekawszych rzeczy. Płytka transceivera. Płytka transceivera. Może pokażę tak. Tu mamy te dwa układy scalone. Tego bym wlutował, no tego raczej nie. Więc bardzo ładnie wszystko opisane. Rewizja płytki czwarta, więc ściąga się instrukcję pod rewizję czwartą i montuje się według zaleceń i kroków. Wiadomo, przystępując do montażu takiej płytki, no to trzeba w pierwszej kolejności jak najmniejsze elementy montować. Oczywiście odhaczać sobie to według jakiejś checklisty, żeby się nie pogubić. Co prawda nie ma tego dużo, ale trzeba. Kolejna płytka to jest ta płytka rozszerzeń. Muszę sobie tam coś na ten temat poczytać. Tu już są jakieś są tu jakieś, że tak powiem, opisy, jak ISP, 12 V, JP2, PTT, CAT, audio, lewy, prawy, czyli tutaj jakieś dodatkowe wyprowadzenie, tu jakieś zasilanie. Zobaczymy, jak ta płytka, czy ona będzie mi potrzebna, czy nie, ale na pewno pomoże w pewne rzeczy montować. Nawet można kupić pakiet jakiejś baterii i tutaj zamontować, wszystko zamontować nad tym transceiverem w obudowie i to wszystko ma jakiś sens. Dobrze. Tu mamy ten układ zaprogramowalny. Nóżki są zwarte folią.
Żeby tutaj żadne ładunki się nic tutaj nie przedostały. Też muszę poczytać na temat postępowania właśnie, żeby coś nie uwalić. Automatic Gain Control, płytka rozszerzeń, tu praktycznie jest wszystko gotowe. Malutka płyteczka z regulacją. Montuje się ją na dwóch pinach i wszystko powinno działać. Ok, mamy to. Co my tu mamy? Śrubki i nóżki. Nóżki do budowy, czyli to też gdzieś tam już na wykończenie. Mamy tutaj płytkę również rewizji czwartej, frontową panelu, na której montuje się wyświetlacz, potencjometry, te wybieraki. To jest taki, nie wiem właśnie, czy to jest taki zapadkowy, czy płynnie to idzie. Na pewno jest dwufunkcyjny, że się go wciska i się przełącza, więc to mamy płytkę przednią. Bardzo ładny, bardzo ładny montaż. Pobielone punkty lutownicze. Opisana jest jako QRP Labs. Nie piszę, gdzie one były zamawiane. Na pewno ten wyświetlacz, to podejrzewam, że to jest jakaś aplikacja. Cały kupiony, to jest jeden element. Kolejne rdzenie do nawinięcia poszczególnych tutaj transformatora i obwodów tutaj wyjściowych w końcówce mocy. Ok, może żeby to nie poginęło, ja sobie to z powrotem tutaj powrzucam. Mniej więcej wiem, co było, ale scalak też tutaj damy. Ok. Płytki odłożymy na razie tutaj na... Ok, więc zobaczmy, co tu jeszcze mamy. I same elementy. Bardzo taki zacny pakiecik z elementami. Ja może tego wszystkiego tutaj na razie nie będę wypakowywał, ale mamy i drut nawojowy, potencjometr, gniazdo wyjściowe, Tu mamy scalaczki do wlutowania, podstawkę pod ten, powiem szczerze, nie znam się, czy to jest jakiś mikroprocesor. Na pewno ten układ jest programowalny, to już wiem, pewnie podane pasmo będę musiał to rozkminić i sprawdzić. Tutaj widzę jakieś kondensatorki, elektrolitki, widzę stabilizator napięcia. Co ciekawe, układ jest zasilany od napięcia 16 V, więc ma układ swojego stabilizatora, plus wiadomo, może być zasilanie bateryjne. Gniazda oczywiście wyjściowe 3,5, więc to wszystko tutaj, że tak powiem, jest w komplecie do zmontowania kompletnego transceivera, więc mamy elementy. Zobaczymy jeszcze tą paczuszkę tego modułu GPS. Jak to wszystko tu wygląda. Więc tak jak mówiłem, jest antena GPS, bardzo zgrabna, z łączem SMA, złącze SMA pionowe. Właśnie tutaj trochę mi się to nie podoba, że jest zaproponowane złącze pionowe, ale zobaczymy. Zobaczymy. No i płytka, może wyciągnę ją. Płytka modułu GPS. Zobaczymy jak z czułością. Sądząc po rozmiarach tego, no nie zawsze wszystko co duże jest dobre, ale porównując to do tych GPS-ów, które są dzisiaj, że tak powiem, dostępne w rozmiarach tej kości, no to myślę, że powinien być dobry. Gniazdo do zaprogramowania, kabelka nie dali, ale to jest do zaprogramowania, chyba do współpracy z komputerem. Z tego co widziałem, jak tam kolega Hans na swojej stronie miał to odpalone, praktycznie tymi pinami, które tutaj są wyjściowe, podłączał do tego transceivera i to mu się tam aktualizowało. Więc zobaczymy, czy ten moduł będę instalował w środku tego urządzenia, właśnie na tej płytce rozszerzeń, czy jakiś inny montaż. Zobaczę, przemyślę to jeszcze i w ogóle, czy on jest w ogóle potrzebny, zgodnie z tym, co napisane jest do pracy na Whisper. Na pewno jest to wszystko kompatybilne, więc ten moduł odbiornika, jeżeli będzie zabudowany w takiej skrzyneczce, to jeżeli ta skrzyneczka się będzie przemieszczać, antena będzie gdzieś zamontowana, łapać system GPS-u, więc będzie podawać system pozycji stacji, co można w łatwy sposób zauważyć na pracy stacji HF0 Pol, która na Whisperze pływa sobie na statku i cały czas zmienia się jej lokalizacja, więc podejrzewam, że tam wykorzystują podobne urządzenie.
Ok, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Osoby zainteresowane kupnem takiego modułu transceivera będą, myślę, że po obejrzeniu tego materiału bardziej bądź mniej przekonani do jego zakupu. Ja oczywiście kupiłem go że tak powiem, z przeznaczeniem do pracy telegraficznej i do pracy Whisper w paśmie 20 metrów. Jeżeli mi się spodoba, może zakupię transceiver jeszcze na pasmo 40 metrów, chyba że na jakieś inne pasmo. To może tyle. Ja teraz przejdę do wydrukowania instrukcji. Poczytam opis, w jaki sposób montować elementy. Wydrukuję sobie jakąś checklistę elementów tutaj do odfajkowywania poszczególnych wartości. No i mam nadzieję, że uda mi się uwiecznić montaż. Może nie będę kręcił przynudnego filmu przy wlutowywaniu każdego elementu z osobna. Bardziej skupię się tutaj na jakiejś etapowości. Zrobię parę zdjęć, jakiś montaż z tego do prezentacji tutaj na kanale. Na pewno będę chciał jeszcze nakręcić samo uruchomienie, jakiś test włączenia, ale to myślę, że z wszystkiego dowiecie się w kolejnych częściach tego filmu. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!